Jeżeli macie na przykład prywatne zdjęcia piesków i nie chcielibyście, żeby zobaczył je inny miłośnik piesków, bo to są tylko wasze zdjęcia piesków, to możecie je sobie zablokować. No, teraz to już nie bardzo. Profesjonalne studio, charyzmatyczny prowadzący, wywiady z najważniejszymi osobami świata technologii, ekskluzywne gadżety, których nie zobaczycie nigdzie indziej. Tym wszystkim mógłby być szrot, gdybym był troszkę bardziej znany, ale niestety na razie to tylko przegląd najciekawszych gadżetów ostatnich tygodni. Też nieźle. Nadmienię tylko dla osób, które są tutaj pierwszy raz. Otóż ten program polega na tym, iż w tym miejscu stoi ten oto pieprznik, który po kolei demontujemy z kolejnych pudełek, sprawdzamy, co jest w środku, a później oceniamy w niesłychanie profesjonalnej skali przygotowanej specjalnie dla mnie przez Międzynarodowe Biuro Wag i Miar Sèvres. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam serdecznie, bo im więcej tych subów jest, tym wcześniej i fajniejsze rzeczy mogę do szrota ogarniać. No i przy okazji nie płaczę po nocach. Ale jak tam sobie chcecie, no po prostu to generalnie zależy od tego, jakie kto ma sumienie albo go nie ma. W tym odcinku mamy najciekawszy, najbardziej zróżnicowany zestaw gadżetów w historii tego programu, co oznacza tyle, że poprzeczka była zawieszona bardzo nisko, ale przynajmniej jestem z wami szczery. Dobra, bo widzę, jak się wszyscy gapicie. Tak, mam Mi Banda 5 i ja może żyję w jakiejś bańce, ale odnoszę wrażenie, że w tym kraju ostatnio nieposiadanie Mi Banda 5 zostało zakazane jakąś ustawą. Kupują go absolutnie wszyscy, bo kosztuje mniej niż 200, a za psie pieniądze to nawet hot dogi z Ikei smakowały, bo miały metaforyczny smak cebuli. To się nazywa w ogóle oficjalnie opaska fitness, ale z tego co się orientuję, to w 80% mają to osoby po prostu zbyt leniwe, żeby wyciągać telefon z kieszeni. Tak też można. Mi Band jest taki mały i dyskretny, że jeżeli jesteście jedną z tych osób, które stylizują się na wodzów afrykańskich plemion i macie łapy obwieszone po łokcie różnym szajsem, to możecie go nosić nawet ze zwykłym zegarkiem i to będzie wyglądało, no powiem dyplomatycznie, nie zrobi różnicy. W każdym razie ma kolorowy ekran, można zmieniać tarczę, wyświetla powiadomienia z telefonu, da się nią sterować muzyką i to ze Spotify włącznie i całkiem nieźle mierzy aktywność fizyczną, bo ma nawet pulsometr. I nie mówię tylko o krokach, bo poświęciłem się dla Was i tak ze dwa razy z nią biegałem po 6-8 km, więc aktualnie dochodzę do siebie po dwóch zawałach. W porównaniu do Mi Banda 4 ten ma po prostu więcej wszystkiego, poczynając od tego, że 5 to więcej niż 4, po większy ekran, więcej motywów, więcej rodzajów ćwiczeń, lepsze monitorowanie snu i wygodniejszą ładowarkę. Ogólnie to tak, spoko, polecam, podoba mi się, daje znak jakości, ale jak chcecie wiedzieć więcej, no to i tak zaraz pół YouTube'a nagra testy w pogoni za klikami, więc ja już was nie będę zanudzał. Nie będę was zanudzał i typ wyciąga smartfon. Ale czy serio myślicie, że zawracałbym wam głowę jakimś zwykłym, szarym smartfonem Motorola?
W sumie to na tym w dużej mierze polega mój kanał, ale nie tym razem. Moto G Pro. Brzmi dumnie, kosztuje 1400 zł i ma w obudowie rysik jak Galaxy Note. Tylko nie aż tak precyzyjny i z większymi opóźnieniami i właściwie to tylko do notowania, a nie do rysowania i trochę jest średnio wyważony i jak się go wyjmuje, to się można co prawda pokaleczyć, ale przynajmniej wtedy wydaje taki dźwięk jak szpada z bazaru. Dobra, wiem, to nie jest fair porównywać jeden z najdroższych smartfonów, jakie istnieją, do średniaka, a prawda jest taka, że spodziewałem się, że ten rysik będzie co najwyżej przydrogą i przykrótką drapaczką do pleców, a jest serio bardzo fajny. I gdyby było więcej tanich smartfonów z rysikami, to w żaden sposób by to nie wpłynęło na moje życie, ale byłoby naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Notatki możecie robić nawet na wygaszonym ekranie. Można sobie zapisywać datę i miejsce ostatniego wyciągnięcia rysika, bo przytomnie, asekuracyjnie z góry zakładają, że go zgubicie. Sama apka do notowania jest bardzo fajna i da się używać też innych, na przykład Google Keepa. Można sobie mazać po zrzutach ekranu i to jest już całkiem sporo. A cały telefon ma spoko ekran, działa na Androidzie One, więc czyściutki system z gwarancją aktualizacji. Głośniki stereo, NFC. Nie no dobra, tę specyfikację to sobie gdzie indziej sprawdźcie, bo ja was chciałem zaciekawić, a nie uspać. W każdym razie jak chcecie rysik za małe pieniądze, to to jest całkiem niezły pomysł, jak to będą jeszcze mniejsze pieniądze i ze 300 stanieje. To jest w ogóle trochę gorąco i zapłaciłem etui. Obrzydliwe. Niestety, bardzo mi z tego powodu przykro, ale w większości rysiki już prawie wymarły i nie wiem, czy się w ogóle spotkaliście z taką koncepcją zawodów wymierających, ale generalnie chodzi o to, że świat się zmienia, ludzie się zmieniają, potrzeby się zmieniają i takie zawody jak krawiec, pucybut, zegarmistrz albo producent tabletów nie są już za bardzo nikomu potrzebne. Ale niestrudzony Huawei obok Apple, Samsunga, czasami Lenovo i jakiegoś szajsu z AliExpress idzie w zaparte i właśnie wypuścił 10-calowy tablet Media Mate, Media Pad, Media Tab. Czekajcie, wyjaśnijcie mi, jak to jest, że ta sama firma produkuje Mediataby, Mediapady i MatePady. Widziałem tę nazwę w ciągu 2 tygodni 347 razy i dalej nie pamiętam. I jak się mam, kurczę, komuś pochwalić, że to mam, jak nie mam pojęcia, jak to się nazywa? Jakbym poszedł do sklepu i chciał kupić ten tablet, to pewnie już w końcu bym powiedział sprzedawcy: dobra, wie pan co, da pan spokój, zapakuję im pan 2 kilo tego Samsunga i będzie ok. No ale dobra, mamy ustalone, nic się nie stało, Huawei matepad 10. Ma 10-calowy ekran, wydajność taką jak w smartfonie P40 Lite, czyli spoko. Głośniki z logo Harman Kardon, bardzo dobre i jeden aparat, który wygląda jak dwa i doskonale spełnia swoje zadanie, czyli skutecznie zniechęci was do robienia kiedykolwiek, jakichkolwiek zdjęć tabletem. Czego chcieć więcej? Ktoś z publiczności mówi, że Usług Google'a. Tak szczerze, tak między nami, to mnie na tablecie brakuje ich znacznie mniej niż na smartfonie, no bo tak, YouTube'ek mi działa, Netflix działa bez większego kombinowania, mapy działają, a w tej nowej wyszukiwarce Petal Search, która jest tutaj wbudowana, można wyszukiwać, instalować i aktualizować tak z 95% apek ze sklepu Play. Tak więc coraz bardziej da się żyć, tylko teraz pytanie, czy jest po co? No, ma fajniutkie plecki matowe, długo działa na jednym ładowaniu, ekran jest całkiem, całkiem, przyciski są w miejscu, które nie jest wygodne z absolutnie żadnej pozycji i tak ogólnie to wziąłbym i tak iPada, ale może być. Jeżeli szukacie tabletu z Androidem w tej cenie, no to jesteście troszkę dziwni, ale ten wydaje się całkiem spoko. A co do tych usług Google'a, to znam jedną osobę, która wypowiadała się na ten temat już jakieś 200 razy i poprosiłem ją, żeby zrobiła to 201.
Hej, cześć Michale.
Cześć Paweł, tak naprawdę to przede wszystkim chciałem Cię prosić, żebyś powiedział swoim słynnym głosem cześć, w dzisiejszym odcinku test Huawei MatePad i ja później do tego dodam jingle.
<laughs> Spoko, nie ma problemu. Test czego jeszcze mi podpowiedz?
Huawei MatePad.
Cześć, w dzisiejszym odcinku test Huawei MatePad.
Ale generalnie moje główne pytanie jest takie, że ja wracam do sprzętu Huawei'a co parę tygodni i za każdym razem widzę, że brak usług Google'a nadal jest wnerwiający i nadal jest problemem, ale jest już tym problemem coraz mniejszym, bo po pierwsze zawsze mnie obsypują jakimś złotem, czy to są 3 miesiące w Tidalu, czy 100 zł na filmy, czy inna jakaś tam łapówka, a po drugie wprowadzają coraz więcej apek, które jakoś tam troszkę na lewo pozwalają instalować rzeczy, których teoretycznie się instalować nie powinno, ale wszyscy włącznie z nimi wiedzą, że jednak każdy je chce. I chciałem się zapytać, czy też masz podobne wrażenie, bo ty poruszałeś ten temat często na swoim kanale.
Powiem ci, to jest w ogóle bardzo ciekawe pytanie, bo tak się składa, że właśnie publikuję odcinek z moją bardzo, bardzo spóźnioną recenzją Huawei P40 Pro, więc wróciłem do tych wszystkich tematów i jestem absolutnie na świeżo w tej kwestii. I rzeczywiście tak, to z całą pewnością wygląda z mojej perspektywy w ten sposób, że Huawei się stara, że te zaprzeszłości, czy powiedzmy zaniedbania, czy nie wiem jak to nazwać, no po prostu zapóźnienia w rozwoju App Gallery są naprawdę ciągle gigantyczne, ale widać, że ludzie w Huawei'u stają na głowie, żeby ten sklep uatrakcyjniać, żeby co chwilę do niego wpakowywać jakieś duże premiery. Natomiast ja zgadzam się też z twoją oceną. To jest tak, że jeżeli kupi to ktoś, kto nie jest świadomy tych ograniczeń, a chciałby mieć absolutnie pełną funkcjonalność Androida, to może się rozczarować. No, więc każdemu, kto chciałby kupić telefon z HMS, czyli właśnie z tym zamiennikiem Google'owych serwisów od Huawei, zalecam najpierw dokładnie zbadać sprawę, po to, żeby być świadomym swojego wyboru.
A chciałem jeszcze zapytać, i to jest bardzo złożone pytanie, więc najlepiej, jeżeli odpowiesz jednym słowem.
Tak.
Masz na przykład tablet, który kosztuje 1300 zł. I to jest tablet Huawei'a, na którym nie ma usług Google'a, co jest wiadome. Na poziomie tabletów innych tabletów, innych firm, za ile pieniędzy musiałby być ten tablet, żebyś mógł komuś w miarę świadomemu, z czystym sumieniem zarekomendować kupno?
Dobre pytanie, wiesz co, natomiast jednym słowem ci nie odpowiem, ale odpowiem ci tak. Myślę, że nie ma takiej ceny, to znaczy najpierw musiałbym z tą osobą spędzić dłuższą chwilę i wytłumaczyć jej, o co chodzi dokładnie z brakiem usług Google, czy z czym to się je, jakie są konsekwencje. To znaczy, nawet gdyby to kosztowało 600 zł, to nie poleciłbym tego komuś, kto nie jest świadomy tego, co kupuje.
Jasne. Dobra, to dzięki ogromne, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.
Trzymaj się, hej!
Cześć. Dobra, Paweł jak zwykle wszystko bardzo ładnie wytłumaczył, ale i tak wiem, że od dłuższego czasu wszyscy patrzycie tęsknie tutaj i macie rację, bo jest taki jeden, jedyny rodzaj zabawki, z którego najłatwiej wytłumaczyć się żonie, no bo jeżeli macie dzieci, no to wiadomo, że hehe dla dziecka, ale dzidzia sobie sama nie poradzi, więc lepiej jak tata pomoże, a w ogóle najlepiej niech ojciec zrobi wszystko, a gnój niech sobie idzie pojeździć na rowerze, bo jeszcze będzie tłusty. A jeżeli nie macie dzieci, no to można kupować jako inwestycje na ciężkie czasy, bo podobno po latach drożeją. I oczywiście nie wspominajcie, że to raczej nie chodzi o takie zestawy, które były otwarte i w których 1/3 części się zgubiła, ale pewnie za dekadę to żona i tak zapomni, więc spoko. Klocki Lego. Dwie marki, których fani są tacy, że wydadzą na gadżety swoje wszystkie oszczędności, połączyły siły, żeby razem zrobić coś, na co fani obu tych marek wydadzą wszystkie swoje oszczędności. Dwa razy. Nie pokazywałbym tutaj zwykłych klocków, no bo nie chciałbym marnować waszego czasu, ale te tutaj są mocno interaktywne, więc na moje szczęście się łapią. I to działa następująco. Kupujecie sobie taki podstawowy zestaw, łączycie różne elementy w poziomy, można to nawet łączyć ze zwykłymi klockami, a następnie przeprowadzacie przez nie Mario. To jest Mario. I będąc oszczędnym w słowach, to jest najlepsze, co widziałem w życiu. Ja w ogóle nie lubię, jak ktoś mówi, że coś jest dziecinne, bo moim zdaniem to właśnie takie pieprzenie jest najbardziej dziecinne. No zobaczcie, jaki słodki. I to się może wydawać infantylne, ale robiłem to już ze 40 razy, oczywiście 40 tysięcy, bo płynie z tego jakaś taka relaksująca frajda. Instrukcję składania macie w apce na smartfon, tam też można podejrzeć, co zrobili inni. Ogólnie apka jest bardzo dobrze zrobiona, co w sumie było dla mnie sporym zaskoczeniem. A teraz właśnie, proszę bardzo, uzyskałem spektakularny wynik na tym arcytrudnym poziomie. Pokazałem to ostatnio mojemu szefowi, który niedawno skończył 40 lat i nigdy go nie widziałem takiego podekscytowanego. Na pewno nie ekscytował się tak żadną rzeczą, którą ja kiedykolwiek zrobiłem w pracy. No ale generalnie każdy, kto widzi to Super Mario na żywo, to niby mówi he he, to takie dla dzieci, ale widzę ten błysk pożądania w oczach.
Chyba że to chodzi o mnie. Zestawów ma być całkiem sporo, myślę, że niedługo na tyle, że będzie się nimi dało zabudować całe mieszkanie i zrobić sobie wokół niego wielki tor przeszkód, czego nie omieszkam spróbować i ogólnie na pewno będę jeszcze sporo o tych klockach pisał na Twitterze, więc jakby coś, zapraszam. Dobra, no pobawiliśmy się, było fajnie, a to jest dysk i generalnie tyle miałem do powiedzenia. Nie no, serio myślicie, że marnowałbym wasz czas na jakiś zwykły, najzwyklejszy dysk? To jest dysk z czytnikiem linii papilarnych, co w sumie nie jest aż tak ekscytujące, więc nie wiem, czemu to powiedziałem takim tonem. Jeżeli macie na przykład prywatne zdjęcia piesków i nie chcielibyście, żeby zobaczył je inny miłośnik piesków, bo to są tylko wasze zdjęcia piesków, to możecie je sobie zablokować. No, teraz to już nie bardzo. Możecie je zablokować odciskiem palca. Wiem, że dyski na hasło istnieją od setek milionów lat i że pierwszych używały jeszcze brontozaury, ale hasło jest łatwiej podejrzeć, hasło jest łatwiej złamać, hasło, no dobra, tak naprawdę to wymyślam to wszystko, a to jest po prostu fajny bajer, no ale podoba mi się, szczególnie, że świeci. To jest w ogóle następca Samsunga T5, który jest takim złotym standardem wśród przenośnych SSD. Używałem też takich, które były raczej brązowym standardem, ale jak trafiłem na T5, to w ciągu półtora roku kupiłem 3, bo się ciągle pieprzyło. Bo jest niezawodny, szybki i wytrzymały. Jak mojej żonie ze dwa razy spadł, bo źle go położyłem, to była przerażona i mogłem to wykorzystać, ale zawsze mówiłem spokojnie, to jest Samsung T5, to jest SSD, to jest dla niego jak łaskotki. Ten jest jeszcze szybszy i to dwukrotnie szybszy. Można szybko kopiować zdjęcia piesków, można je lepiej chronić, a do montowania wideo, bo ja go do tego używałem, z pieskami na przykład, będzie idealny. Jedyna wada poprzednika była taka, że lakier się błyskawicznie ścierał i miło mi poinformować, że ten tutaj jest identyczny, więc niedługo się Wam to zmieni w limitowaną edycję Cyberpunk 2077. A skoro już o grach, to pamiętam, jak w 2008 roku przez całe wakacje czekałem, aż pójdę do liceum i za bardzo jeszcze nie wiedziałem, że nie ma na co czekać. I beztrosko popijałem sobie codziennie Colę Original z Biedronki za 2,49 i grałem w Burnouta na PSP. I 12 lat wystarczyło mi, żebym osiągnął w życiu wszystko, bo teraz przez całe lato piję taką prawdziwą kolę za 4,50, chociaż też z Biedronki, ona jest moim zdaniem jakaś trochę inna, jest taka gorzej gazowana, to musi być jakiś spisek, ale jak byłby masoński, to bym o tym wiedział, więc jak się z czymś takim spotkaliście, to dajcie znać w komentarzach. W każdym razie codziennie piję kolę, tę prawie najlepszą, i gram w Burnouta na Switcha. Burnout Paradise Remastered dostępne też na właściwie każdy inny sprzęt. To są takie wyścigi w otwartym świecie, w których jak pokazujesz je koledze i pyta się, gdzie jest hamulec, to zaczynasz śmiać mu się w twarz. Bo chodzi o to, żeby zapierniczać jak najszybciej i dostawać jeszcze fory za doprowadzanie do kraks innych samochodów. Kierowcy BMW mają to w prawdziwym życiu, ale nie każdy ma tyle szczęścia. Działa to tak, że śmigacie sobie przez miasto, rozwalacie billboardy i blokady i co jakiś czas trafiacie na wyścig, tryb eliminacji przeciwników, konkurencje akrobatyczne i jeszcze tam parę innych rodzajów aktywności.
Kierowcy BMW mają to w prawdziwym... W tle przygrywa głównie taki gimbo rock, ale idealnie pasuje do klimatu i ogólnie zawsze uwielbiałem muzykę z Burnoutów. Na PS4, Xboxie i PC gra jest dużo tańsza niż na Switchu, ale niestety jest też idealna na Switcha, bo super się nadaje, żeby grać w 15-minutowych sesjach i robić sobie taką mini rozpierduchę co jakiś czas. No i na małym ekranie w 60 klatkach wygląda spoko. Polecam gorąco jak potanieje, to jest bardzo dobry port, niestety nie jest po polsku, ale polski jest tutaj tak samo potrzebny jak hamulec kierowcom BMW. Grajcie w Burnouta i pijcie ze mną kolę. W Ghost of Tsushima też gram swoją drogą, ale miałem czas na razie tylko na jakieś 5 godzin, co wystarczyło w zupełności do tego, żebym zapragnął zostać samurajem i rzucić moją masońską brać, ale do zrobienia recenzji już nie bardzo. Dziękuję Wam za wszystkie nowe subskrypcje, których pojawia się ostatnio tyle, że aż mi głupio, ale to w sumie całkiem przyjemne uczucie. Widzimy się, nie wiem dokładnie kiedy, ale mam pomysły na dwa fajne materiały, więc chyba warto zostać. I będą kolejne szroty i może w końcu uda zaprosić mi się do któregoś odcinka twórcę, którego cenię najbardziej, czyli Karolka, który ostatnio odkrył, że jedzenie można jeść. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.